Witam serdecznie. W dzisiejszym magazynie spotkamy się z poetą Krzysztofem Wiśniewskim, który opowie nam kilka słów o sobie oraz przeczyta swoje wiersze. Dowiemy się także o życiu i twórczości naszej polskiej noblistki Wisławie Szymborskiej. Odwiedzimy także mieszczące się przy ulicy Gajowej w Poznaniu pracownię Kazimiery Iłłakowiczówny. Zapraszam.
Moje wiersze są bardzo emocjonalne, fi- filozoficzne. Nie, nie wymyślam wierszy na siłę. Po prostu kiedy czuję, że muszę coś przelać na papier, to to robię. Współpraca z Wincentym Różańskim to jest też dosyć długa historia, bo kiedy zamieszkałem na ulicy, na stacji, na ulicy Albańskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, nie wiedziałem, że w ogóle obok mnie na ulicy Ostrobramskiej mieszka jakikolwiek poeta. Sąsiedzi powiedzieli mi, że jest jakiś poeta, ale mnie nie interesowały stosunki z jakimkolwiek poetą. Zdarzyło się tak, że pod koniec tego chyba roku dziewięćdziesiątego dziewiątego Wincenty Różański po prostu chodził, przyszedł do tego domu, w którym mieszkałem i, i chciał sprzedać swoje tomiki. I, i właściciel przyszedł do mnie, zapytał, czy chciałbym te tomiki. Akurat byłem po nocce, bo pracuję jako piekarz cały czas. I spytał mi się, czy chcę jego dwa tomiki za dziesięć złotych. W obecnym czasie jest Witek chory, nie mówi. Od dwa tysiące trzeciego roku nie wydał ani jednego tomiku od tamtego czasu, ale przez ten czas staram się, znaczy już jeszcze jak mówił, zbieram wszystkie jego materiały na temat jego twórczości, życia i tak dalej. Udało mi się zebrać wszystkie jego tomiki, kilka antologii i chcę napisać właśnie jego biografię i cały czas z nim współpracuję, staram się skontaktować jakoś z nim mimo choroby. Poznałem wiele osób ciekawych, a Witek wokół siebie miał bardzo wielu przyjaciół, znajomych, wielu z nich już nie żyje. Do końca roku planuję wydać najnowszy swój tomik własny już, z ciszą w ciszy. Będzie zawierał około pięćdziesięciu moich wierszy. Tonacja tomiku będzie taka, że będzie próbowała niejako skłonić czytelnika do zagłębienia się w ciszę, tak, w samego siebie, w przyrodę. U mnie, tak, tak. Taki bardzo taki wyciszający tomik. To jest, będzie na zasadzie, wiersze są ułożone na zasadzie wędrówki od wschodu do zachodu słońca. Zaczyna się pobudką, a kończy się snem praktycznie.
Decyzja. Pamięci Zbigniewa Herberta. Gnasz koleiną swojego życia, widząc boczne drogi, z których każda rodzi ciekawość w twoim oku, prowadzącą do przemyśleń ograniczonych prywatnym życiem. Dotarcie do drugiej łączy się z decyzją iść dalej, rezygnując z tego, co się już posiada, czy też wrócić, pilnując, by błędy nie wprowadziły pod koła drążące kolejny z ludzkiej krwi. Ku pamięci Wincentemu Różańskiemu. Podarowałem bochenek chleba biednemu poecie. Otrzymałem ciepły oddech słów i uścisk dłoni, gest ludzkiej wdzięczności. Swoich życiowych win nikt nie odkupi za centy. Sumienie sprawia ból, niczym róża ściskana w garści, ale tylko tym wrażliwym i czułym, jak anioł niebiański. Totus tuus. W osiemdziesiątą szóstą rocznicę urodzin sługi Bożego Jana Pawła drugiego. Niemowlę, słysząc słowa matki, dotyka jej ust. Nie wie, co znaczą, lecz czuje, że są to słowa ważne, słowa miłości skierowane tylko do niego. Ty też byłeś tym dzieckiem i gdy zabrakło ci matki, ofiarowałeś się bez reszty Matce Chrystusowej, która uczyła cię, jak miłować świat przez cierpienie słowa żywego, miłosiernego i ukrzyżowanego. Z nadzieją w sercu wierzyłeś, że słowo może kształtować świat i udowodniłeś to, pokazując, jak wielka może być miłość wyrażona poprzez cierpienie i jak wielkie znaczenie w życiu człowieka ma przebaczenie.